Zostało nas dwóch, tylko ty i ja. Ciągnąłem kurwa na ziemię.
No, dobra.
<laughs> Dobra, nieważne. <clears throat> Gdzie by tu se... Hmm. No i chuj wi.
Lecę za tobą.
Dobra, jest tam kemping, jakieś dwa samochodziki. Jolo. Tam na przodzie też będzie jeszcze kemping. Ciekawe, czy ktoś leci na niego. Pewnie tak. Do przodu, w przód.
A, widzę cię, jesteś, jesteś, już mam znacznik.
To jest znacznik, nie?
No to ja przebijam się przez budynki, tych nie lutowałeś, tak?
Nie, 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 ja nie.
To ja. No dobra.
Są też inni ludzie, więc wiesz.
Kurwa, przydałaby mi się A R K, powiem szczerze, albo chociaż akaczyk.
Ja kacza wydropiłem, A R K mam. Nie masz nic takiego?
Mam, pom mam pompę tylko.
Apteczek Srylion.
Teraz poszedł, o, A R K. Masz ammo do A R ki?
Trochę mam.
To sobie wezmę, dobra? A R K, a ty mi dasz. No my nie gramy na zombiaki, tylko na innych ludzi. Co? O ty świnio, polipałeś mi spod nosa.
Granata wziąłem.
Granata to stun, czy co?
Ten frag grenade.
O, gościu, gościu!
Gdzie?
Tam, za, za koszem na śmieci. Chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Jak on przeżył? Tyle strzałów dostał, człowieku. Chuj dostał strzałów, jak on przeżył? Tam za domem jest.
Właśnie. Wiem, że go upolowałeś. W oknie.
W oknie był?
W domu był tym białym? What? What?
Gdzie jest? Z Magnuma ktoś strzela.
Nie mam kurwa pojęcia. Ale nie mam pojęcia skąd.
No nie wiem, nie widzę go, bo ja tu przez okno mierzę i...
Aha, dobra, widzę.
Gdzie jest? W lesie gdzieś tam, prawda?
Tak. O fuck. Dostałem shota. Drugiego. O kurwa. Ale mi heady wyjebał. O. Widzisz coś? Czekaj, zamknijmy drzwi, żeby nam nie zaszedł.
A ja no to... Tak, tak, tak. Zamknij, bo ja tutaj ładny mam... Tam jest, suka.
Pierdala z tego, jakbym miał snajpera, ja pierdzielę. Ten ziomek w tych krzakach tam jest. Z tego Magnuma napierda.
Ale z tego Magnuma to se może.
No ja dostałem heada, kurwa.
Co ty mówisz? Właśnie nie, chyba już się zwinęli. A jesteśmy save? O, chuja, nie save. Musimy spierdalać i tak powoli stąd.
Pięć. No tak, pod koniec tego osiedla już jesteśmy safe.
Hmm? sześćdziesiąt sekund, dobra, wychodzimy.
Ostrożnie, żeby nie kampili.
Wyjdźmy tylnim. Wyjdźmy tylnim sobie. Nie, to jest garaż. Garaż jest w tą stronę, nie. Tylnim wychodzimy. O, chodź, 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 chodź. Tędy? Tędy, hej. Chodź tu, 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 tu jest. Kurwa, trochę bieda.
I na nas tutaj gdzieś.
No chodź, lecimy podwórkami. Szybko za płot i jazda. Dobra. Daj spokój. Dobra, chodź, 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 chodź. Podwórkami lecimy, szybko, szybko.
Zaraz dojdę. Gaz jest, dobra, spierda.
No dawaj, dawaj, ja siedzę za winklem jak coś. Oni też będą niedługo spierdalać, wiesz o tym? Dawaj, dawaj. Chodź podwórkami.
Nie wiem, czy jest sens, bo to zaraz będzie ten dym dość blisko. Nie, dobra, spoko. Jeszcze trochę.
Lecimy na koniec osiedla, wbijamy do chaty i siedzimy. Tylko najlepiej takimi z oknami, jak właśnie wcześniej.
Dobra. Lecimy tam dalej, do tej wysokiej?
Można iść. Masz lagi chyba.
No trochę, miałem warpa. Ja bym się tam wbił w tą pałpę, bo tam widzę już dym jest, to będzie ich zaraz gonił. I siedział na razie dziewiętnaście?
Już jest kurwa.
dziewiętnaście osób tylko. Do tej dużej siedzimy.
To dym już dość blisko jest.
Zamknie, zamkniemy sobie okna, bo tutaj chyba już nie jest ten.
Nie, już zatrzymał się, ale jest następny znacznik.
Czy jeszcze? O kurde!
O, teraz jest chujnia.
No nie wiem, siedzimy?
Pokampimy tutaj. Za trzy minuty już będzie wszędzie tu gaz.
Nie wiem, siedzimy, lecimy. Lecimy, nie ma sensu.
Lecimy, lecimy w przód chyba. Musimy przez całe miasto się przejebać.
Mhm.
Na końcu miasta już będzie safe. Całe Pleasant Valley to jest kurwa samobójstwo.
No tu chamstwa siedzi, ja bym szedł naokoło, chodź tymi, chodź tymi kanałami.
A granaty mam.
A nic. O!
Brawo, dobra, jolo, spierdolę.
Lecimy prosto i tyle.
Teraz to wszystko będzie za... za... O!
Au!
O fuck!
Ja przeżyłem.
Ale dostałem, ja też. Ale na kurwa...
Mam apteczek w chuj.
Resztce.
Samochód tam jest, samochód policyjny. Chowaj się.
O, wsiedli.
Chodź. Chodź.
Tam lutuje koleś, dawaj go strzelamy. Ale nie mam życia, muszę się schować gdzieś. Kurwa, jak on przeżył, dostał tyle strzałów.
No, tam wsiadł chyba w samochód, nie?
Ta, no i uciekł. Ej, zaraz dym będzie, za ile ten dym?
Za sześćdziesiąt sekund chyba. To nie idzie, ale trzeba uważać.
Nie mam bandaży, kurwa. Co jeszcze
Ale cała prison nas, nas czeka, także musimy spierdalać stąd. Chodź. Pójdziemy sobie to nie...
Minuta.
sześćdziesiąt sekund, dobra, chodź. Tędy tyłem, tyłem i polecimy w prawo.
Kurwa, jak my to przeżyliśmy, to ja nie mam. No on też był na biedzie strasznej.
Bo tu był gdzieś drugi samochód, także uważaj. I jest przejechał, przejechał, dobra, pojechał prosto.
Policyjny za nami.
Nie.
Policyjny za nami.
Za nami?
Pojechał tam.
Po lewo, tak? Po lewo był.
Po lewo, tak, po lewo.
Tak, ale nie za nami jechał.
Nie wiem, czy jest nie za nami.
Tylko po lewej stronie jechał.
Dobra, w krzaki szybko, w krzaki szybko.
Jest, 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 tak, tak, tak. Leciał tam prosto przed nami jest, przed nami jest, ale lecimy sobie spokojnie.
Dobra, a D pięć jesteśmy safe? D pięć. Dobra, lecimy, lecimy, bo nas tu przytnie.
O, strzały jakieś.
A po tobie?
Nie, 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 nie. Kogoś innego muszą napierdalać.
Tak, tak, tam gdzieś się strzelam, dobra.
Się biją, dobrze, niech się biją, niech się strzelają.
Jakiego mam granata?
Pewnie stuna.
Granat, dobra. Tak.
Ty, ty lubisz je coś.
Nie jest zły, nie żartuj. Oni tu gdzieś byli samochodem, także uważaj.
szesnaście osób.
Na górze pewnie siedzą.
piętnaście. Ej, czy jest następny dym? trzynaście, ale się szybko wybija. Wygrywamy to. Ej, jest następny dym.
A już w sumie...
Jesteśmy D C pięć. Elegancko, idealnie. Gdzieś przy kampi.
No na tej górze!
Nie, na górze nie, boję się, powiem szczerze. Chodź jakieś krzoki. dziesięć osób, już mystery bag jest. Okej, następny gaz. Jesteśmy C pięć. Kurwa, za górą. Do B trzeba praktycznie iść.
Hmm. My jesteśmy, my jesteśmy centralnie na rożku. sześćdziesiąt sekund, nie wiem, trzeba by lecieć już. Ale możemy ją ominąć tą górę troszeczkę, na W lecieć.
Mhm.
I później przy drodze sobie skręcić. Dobra, chodź, lecimy. Bo ile czasu? Sporo mamy czasu, nie?
Trzy minuty. Spok.
No to sobie lecimy, omijamy górę w pizdu, niech se siedzą na niej.
Kurwa, oczy w dupie. Oczy w dupie, komas.
No to w dupie mam.
Względem, bo jak będzie...
O chuja tu widać w tych szokach. Malino, malinowe krzaki szuka jak coś. Na W lecimy.
Malinowe najlepsze do kępienia.
C, C cztery. Dobra, lecimy jeszcze, jeszcze, jeszcze. I później odbijemy sobie w lewo.
Dziewięć osób jest. siedem.
Dobra, już widzę kaniuszek dymu. Teraz sobie odbijemy w lewo. To chodź, chodź w lewo już, tak.
Tu gdzieś będzie. C cztery.
Na S W lecimy już. Na S W.
Wiesz o tym, że nawet jakbyśmy wygrali, dostalibyśmy dwa mystery bug, elite bugi, to tam będzie polo, kurwa i czapka.
<laughs> Oczywiście.
No co może być polo i czapka? dziesięć sekund. B cztery.
Kurwa, jesteśmy trochę dalej.
B cztery. Dobrze, lecimy na S W.
B cztery już jesteśmy bezpieczni.
Panie.
Nie, teraz na S trzeba biegnąć. Dawaj na S teraz, nie na S. Tej wieży, kto się wydaje, że kto...
Jakbyśmy se weszli właśnie... Jakbyśmy se weszli na tą wieżę i chuj?
Riski. Trochę to nas uszczelić. Ktoś jeszcze ma snajperkę przecież.
B pięć, B pięć. Dobra, ja bym poszukał malino...
Hit.
Malinowych bym poszukał i kurwa siedział.
To jest w ogóle baza wojskowa. Czy ktoś kempi? dziesięć sekund do gesu. Jesteśmy bezpieczni. W tym kampiu aż zostanie cztery osoby.
Malinowej szukamy.
O fuck, ktoś jest.
Kurwa, jest, zraniłem go ostro. Ostro dostał, ostro dostał.
Zabi zabiłem. Wiem.
Tak? No, dostał ostro, no.
Tak.
Sorry, bro.
Dobra.
I killed your friend.
Fuck you, why you killed my friend, Madajaker?
<laughs> I, ju I just don't see you. Because if I will see you, you're gonna die too. Sorry for that.
Mm.
<laughs> So funny. You are alone?
Uh, yeah, I'm alone.
Where is your friend?
I'm alone. I'm alone.
G G.
G G.
Dobra, kampik.
Ode mnie dostał człowieku sześćdziesiąt procent H P, czterdzieści mu przyjebać.
Zabiłem na trzy strzały, nie? Dobra, zostało siedmiu. Ja to wygram. Spokojnie, komando, spokojnie.
A widziałem go, kurwa. Mówię, coś chyba mi się tam ruszyło i dlatego tak przystanąłem, zacząłem się oglądać. A też biegłem środkiem, tak głupio.
No niepotrzebnie stanąłeś. A jak z tym dymem, kurwa?
No idzie za tobą, bo ja już jestem, ja już jestem zielony.
O fuck, goni mnie! Dobra. Trochę mnie przyksuło tylko. Zajebiście, jestem na granicy. Ale jak gdzie to się skończy? Jest B pięć. Ja jestem B pięć. Ulica. East. Jest ta ulica, kurwa.
Ja ci będę mówił. A nie, chuja, nie mogę otwierać mapy.
B pięć jest... Jest ta ulica. Jestem tu, gdzie... Jest ta.
Gdzie ten dym teraz? Też będzie tam safe. Jak jest ulica, to tak trochę, dobra, przejdźmy. Chociaż się będzie działo. Nie, to nie. Ja źle pomyliłem. Jestem bezpieczny. Chyba. Chyba. Chyba nie. Ok. Nie dym. Tu jest samochód jakiś. Just in case, nie wiem, czy ktoś jest w środku. Dym mnie ksuje, kurwa. Nie, no jeszcze w gazie jestem naprawdę. Na górze jakieś typki były. O, napierda. Chcę przeżyć, chcę to wygrać. Zostało sześciu. Dlaczego ich nie bije inny? Każdy się boi, każdy... Są. Czterech.
Dawaj, kamp, kurwa, masz to wygrać. Pamiętaj, jak coś to flashbang pod japę sobie wrzucaj.
trzydzieści sekund.
A dobre masz miejsce, czy takie raczej niekoniecznie?
Nie wiem. Teraz już taki dym jest mały, że wiesz. Teraz też będzie kaniuszek, teraz się rozstrzygnie. Tam jest jeden gościu u góry, widzę go. A że zostało trzech. Kurwa, chcę mieć chociaż to drugie miejsce. Zeszedł z dymem, jolo.
Trzech. Uuu. Ale emocje, aż mi się ręce całe spociły.
Nie no, kurwa. Nie szalej.
Trzech zostało. W wieku. Ej, ostatni gaz, teraz to już. Teraz to już będzie wszystko. Napierdalają się dalej. Niech się zabiją. Tu jeszcze dwóch się bije cały czas, ja jestem skampiony, nie?
No.
Niech się zabiją, kurwa.
No to dobrze. Niech się pozabiją w pizdu.
Wtedy wyskoczę. To jest najlepsza taktyka.
Gdy dwóch się bije, tam trzeci korzysta, tak. To jest, <laughs> gdy dwóch się bije, klasyko.
No. Tylko że teraz już jest dym na, na piksel. Napierdalają się cały czas.
Zaraz się zabiją.
Zabić się! Zabić się!
Jak masz apteczkę, jak już się będzie gonił, to odpalaj apteczkę całą, człowieku.
Zabili się.
Bo apteczka bardzo długo trzyma i możesz praktycznie biec, chłopie, w tym dymie, siedzieć w nim. To jest dobra technika. Jak już cię będzie, wiesz, gaz blisko gdzieś się zbliżał, a nie chcesz się ruszyć, to normalnie, chłopie, odpalaj dużą apteczkę, bo ona trwa z dwie minuty. Cały czas się leczy.
Dobra, jest jeden na jeden teraz. Gdzie on jest?
Drugi jesteś?
Kurwa, ja chcę wygrać pierwszy raz w życiu! sześćdziesiąt sekund do dymu. Jest, tutaj jest ulica. Kurwa, tam u niego będzie. Jest.
Odpal sobie apteczkę, zanim się ruszysz. Jak masz ich w chuj, nie marnuj, chłopie, odpalaj je od razu. Nawet jak masz full H P, działała.
Ale apteczka nie działa, jak masz full H P.
Działa. Działa. Działa i przecież kurwa bieg. Biegłem przecież.
No jest healing niby.
Jest, człowieku, i ona trwa o wiele, wiele, wiele dłużej niż bandaże, dlatego się opłaca. Jak masz, człowieku, to...
Dobra, ja poczekam na dym. Zobaczymy, jak ten dym. Raczej pierdala skądś. Nie!
G G! Woo!
Elite buggy, dwa mystery buggy.
Fuck!
To. Ile ich da? Strzelił ci w plecy?
Zjebałem. Nie, ja zjebałem. No po prostu mnie oszczelił. Nie. Wygrał jebanie. Tak blisko. Nie wierzę. Ah, G G.